Kamratki i kamraci, najlepiej koniem jeździć w lesie, ale dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Polakom Bóg dał końskie sprawy. Pochańców bić, po mordach tłuc, wylecieć na husarii czele, wszystko oporne zwalić, zmóc. Oto, proszę Państwa, za nami, przed nami Zamek Królewski.
Nie podchodź.
To nie jest... Konrad, daj głośniej, bo mi watów brak. Jeszcze trochę watów. Jeszcze trochę watów. Słychać, tak? Tylko człowiek jest niezawodny i koń. Chciałem pogratulować refleksu, bo jakbym dzisiaj kamratów stratował, to hańba. Kochani, słyszycie ten zegar? To nasi przodkowie odbudowali to, co nam Niemcy zniszczyli. Żydzi długo nie chcieli się zgodzić na odbudowanie Zamku Królewskiego, bo to Zamek Królewski Królów Polskich jest. I nieważne, że to nie oryginał. To nieważne. Ważne, że to oryginał.
Symbol!
Nikt nam pieniędzy nie dał. Żadna pieprzona Unia Europejska.
Bliżej!
Bliżej! Daj głośniej, kurwa, ten mikrofon! Mariusz, Maciek, daj.
Wrócił Wojtek.
Uważajcie! No! Żyd siedział na łączach. Odbudowali ten zamek za Gierka. Sam cegiełki kupowałem. I stoi Zamek Królewski. I wiecie, jaki mamy problem? Trzeba będzie za niego płacić podatek katastralny. Podatek katastralny do żydowskiej Unii Europejskiej. Tak? No bo przecież nie może tak być, żeby Polacy nie płacili za coś, co do nich należy. Jeśli my, narodowcy, czyli wy dzieci, wy dzieci dojdziecie do władzy, to Polak podatków katastralnych nigdy nie będzie płacił nikomu.
A dojdziemy!
Nie może tak być, że Żyd Balcerowicz powiedział, że podatek katastralny wprowadzamy po to, żeby ludzie, którzy coś mają, musieli się tego pozbyć. To znaczy, gdzie my będziemy? W pudłach na śmieci?
Przykład. Mieszkanie warte trzysta tysięcy złotych w Warszawie. Nora ze ślepą kuchnią. trzy procent podatku katastralnego. Umiecie liczyć, ile to rocznie? No?
Za dużo.
Brawo, to jest odpowiedź. Za dużo.
Dużo za dużo.
Polski interes narodowy to jest taki interes, że Polak w Polsce gospodarzem, Polak w Polsce właścicielem, Polak w Polsce decyduje o swoim życiu. My bardzo chętnie przyjmiemy gości. Bardzo chętnie, ale bez żadnych specjalnych praw. Bez żadnych specjalnych praw. Nasze dzieci pomnażają dochód narodowy obcych państw kosztem naszych rodzin. Dlatego niesiemy Dmowskiego na zamek. My, starzy, umrzemy z daleka od swoich wnuków i swoich dzieci. Dlatego Dmowskiego niesiemy na zamek. Obcy przejmą zgodnie z prawem bankowym to, co do nas należy. Dlatego Dmowskiego niesiemy na zamek. Politycy polskojęzyczni żydowskiego pochodzenia decydują o naszej przyszłości. Dlatego Dmowskiego niesiemy na zamek. Stajemy tu pod kolumną Zygmunta. To był król, którego sobie Polacy wybrali. Słaby król, ale był. Żydem nie był. Polakiem też nie był. Ale Dmowski jest sercem, królem naszych serc. Zdanie jestem Polakiem, więc mam polskie obowiązki jest zdaniem genialnym. Umrę ze z tym zdaniem na ustach. Nie jestem Niemcem, nie jestem Rosjaninem, nie jestem Żydem, nie mam żadnych innych obowiązków wobec tych narodów. Od Bugu do Odry, kamraci, tak jak chciał Dmowski. Nasi ojcowie, dziadowie odbudowali ten zamek. Do siedemdziesiątego roku stał tutaj ukruszony ząb wieży. Nie pozwolono Polakom odbudować Zamku Królewskiego, bo my mamy być narodem niewolnym, a nie narodem królewskim. Pozwoliłem sobie tu dzisiaj do was przyjechać konno, nie po to, żeby się popisywać przed wami, bo co to za popis w stępie. Diabeł chciał, żebym tutaj stratował kilka osób. Udało się, że nie. Dlatego, że koń polski, polski, klacz polska o wdzięcznym imieniu Justynka.
Kamraci, kamraci, nie będę długo ględził. Powiem tak, odbijać Polskę od dołu, nie oglądać się na żydowską Warszawę, nikogo z elit politycznych nie słuchać, bo oni już pokazali, co są warci, kiedy wszyscy zasłaniali twarze, jak bandyci na westernie. Jak bandyci na... Zobaczcie, Zamek Królewski stoi. Stoi. I zamek pod tytułem Muzeum Żydów Polskich też stoi. A Muzeum Historii Polski nie stoi. Leży. Czy tak ma być?
Będzie inaczej!
To, to jest pierwszy marsz Dmowski na zamek. Obiecuję, jak Bóg da, jak dożyję, jak mnie nie zajebią w środku nocy. Spokojnie, przyjedziemy tutaj całym szwadronem. sto dwadzieścia koni zasra ten plac równo, ale my się polskiego końskiego gówna nie boimy, bo to jest nasze gówno. Polskie i w Polsce może je, możemy je garściami do kieszeni pakować. Kamraci, nie oddamy nawet jednego końskiego pączka wrogom naszym. A jak będą chcieli, to sobie go będą musieli od nas kupić. Stawiam cenę. Jeden koński pączek za euro. Jesteście za? I będą w kolejce stać po to. Jeśli odbijecie Polskę od dołu, jeśli ty, kamratko, zostaniesz wójtem, zrobisz w swojej gminie strefę wolną od L G B T.
Tak.
Zrobisz w swojej gminie, zrobisz w swojej gminie pomnik Dmowskiego i w swojej gminie zarządzisz, żeby polskie dzieci uczyły się polskiej historii, a nie zmanipulowanej żydowskiej historii. I teraz uważajcie, żeby mi żadna dziennikarska prostytutka nie powiedziała, że jestem antysemitą. Bo nie jestem. Jestem tylko żydorealistą.
Mój znajomy Bronek Szenicer, Żyd, nastojaści Żyd, powiedział do mnie tak: Wojtuś, pamiętaj, są Żydzi i żydostwo, są Polacy i Polactwo. Tak jest. Brawo, Andrzej, tak jest. Ach, proszę Państwa, kończę. Nie dajcie sobie wydrzeć Polski. Nie bójcie się, mogą nas tylko zabić. Mogą nas tylko zabić.
My się śmierci nie boimy!
Tak jest, kto w Boga wierzy, śmierci się nie boi. Andrzej Szumski, nasz sławiański Bóg jestem. Jest z nami. Lachy! Od dzisiaj pozwólcie, że będę się do was zwracał, kamratki i kamraci, lachy i laszki. Wszystko, co nas zniewala, wszystko, co nas zniewala, to strachy na lachy. Strachy na lachy. Na koniec chciałem takie życzenie pobożne. Śmierć wrogom ojczyzny.
Śmierć wrogom ojczyzny! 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 Śmierć wrogom ojczyzny!
Ojcze dyrektorze, dawaj tam! Ja już kończę, bo ile można tak pierdolić. Dawaj!
Wojtek, Wojtek, ode mnie! Ode mnie! Ale dobra, ale dobra. Masz ode mnie. Przeczytaj to.
Andrzeju, weź ode mnie mikrofon. Andrzej Poneta. Daj Andrzejowi mikrofon.
Andrzej, zabieraj.
Dziękuję!